Podesłano mi coś, co podobno obiegło internet i <laughs> ludzie są w szoku. A mianowicie, słuchajcie, Shrek na Unreal Engine 5. No, to jest ciekawe, nie wiem, czy widzieliście, ale ja dopiero teraz dzisiaj to odpalam. Mianowicie Shrek na Unreal Engine 5, czyli na silniku gra. I to, moi drodzy, pytanie tutaj zadane zostało w opisie przez autora, czy też na stronie, gdzie to jest, że czy to by mogła być gra AAA?
Can I stay with you, please?
Aha.
Of course.
O kurde.
Really?
Pa!
No.
O! Ej, ale strasznie dobrze wygląda ten osioł, nie? Jak sobie zobaczycie. Kurde, fajny jest taki. To śmiało by mogła być postać pod grę, jakby jeszcze był zanimowany pod... Muzyka z Raymana? Tu trochę taki zaprześwietlony, ale... Okej. Dobra. Dziwnie, to wygląda dziwnie, w sensie ta twarz wygląda tutaj mimo wszystko taka troszkę kanciasta, troszkę taka... Myślę, że tutaj brakuje jeszcze jakiegoś wygładzania i detali, ale i tak, no tu mimo wszystko jeszcze brakuje, myślę, wykończenia, bo ten osioł wygląda dużo lepiej po twarzy. Ale świetnie na smoku, co? Pa! <laughs> Dupc! No, myślę, że to jest kwestia dopracowania takich efektów. Tutaj lokacja, jak tutaj te właśnie królestwo, ten zamek, to wygląda trochę jakby z jakichś Souls-like'ów, nie? To jest Lies of P. Ale to wygląda świetnie tutaj, na ten zamek. Okej, no i patrzcie, i to... Kurde, to by było dobre, nie? Coś takiego. Shrek, poważna gra, znaczy poważna gra o Shreku, ale nie skierowana tylko i wyłącznie dla na przykład pięciolatków. Czyli, no kurde, traktująca też gracza, no tak poważnie, w sensie w to zagra nawet na przykład 20-30-letni gracz, bo na przykład będzie miała ciekawe dosyć mechaniki i nie będzie to się opierało na klikaniu w ekran, tylko na przykład faktycznie jakaś walka, nie? Jakieś dialogi, jakieś śmieszne gagi. No tutaj to jak kukła wygląda akurat. No tutaj, tu widać, że tak, ta walka jest taka zrobiona, o, tylko żeby było coś, żeby pokazać, bo wygląda słabo, no po prostu on tam macha ręką, Coś tam uderza, jakieś efekty tam się dzieją, ale brakuje na przykład, wiecie, no Shrek jest ogromny. Na pewno gdyby zrobić walkę takiego Shreka, to powinno być tak, jak było w prawdziwej bajce. Że on dosłownie ma tyle siły, jako ten ogr, że on złapie kogoś, podniesie, że on go wbije w ziemię, że on go normalnie tak dupnie, że ze zbroi wyleci, wiecie, takie kreskówkowe animacje wręcz, takie śmieszne, że walnie kogoś, to mu tam hełm spadnie, ta zbroja mu spadnie cała, nie? Będzie goły. Czyli taki połączenie walki fajnej, zaawansowanej, ale z humorem. Myślę, że taki Shrek by musiał być, nie? Tu też widać, że on tak biegnie, że ta animacja tego biegu, no nie jest adekwatna do przemierzanego dystansu, nie? On tak biegnie, biegnie, ale to tak na pewno... O, na przykład tu już jest spoko, nie? To wygląda bardzo dobrze. O, i tu w ogóle to jest jedno z najpiękniejszych ujęć. Tu się w tle coś dzieje, młyn, tu jest w ogóle zamek, ta roślinność jest świetna, on tutaj z tym cieniem w tle, naprawdę to jest spoko. Tylko brakuje jeszcze, jakby tu jest moim zdaniem troszkę niewykorzystany potencjał tego pejzażu w tym ujęciu, bo tu są góry i ich nie widać, bo tu drzewa je zasłaniają i tak samo tutaj. Brakuje takiego, może kąt kamery by musiał być inny, żeby jeszcze ładniej to wyglądało. No, moim zdaniem... Ej, czekamy na grę! Czekamy na grę! Daję łapkę. I wy też dajcie łapkę zawsze, jak oglądacie filmy na YouTubie.